Witajcie w kolejnym moim materiale, który będzie dotyczył cen wejściówek do Swingers Klubów. Pozwoliłem sobie przygotować taką oto tablicę z nazwami klubów i z trzema takimi sekcjami: czwartek, piątek, sobota i niedziela, w których podane są ceny wejść. Te kolumny są podzielone jeszcze na parę, singielka, singiel, bo tak różnią się ceny wejściówek. Pozwoliłem sobie wziąć kluby z całej Polski i lecąc od góry mamy Jacuzzi z Gdańska, Lawa z Warszawy, przy nim jest Rej Klub, bo są takie same stawki, bo to jest ten sam właściciel, ale Rej Klub jest z Poznania. Dalej lecimy niżej, Act Swingers Club mieszczący się w Warszawie, Bordo z Łodzi, Red Fox Swing i Grawitacja z południa Polski, z okolic Katowic. Co na pewno Was dziwi już na wstępie, to to, że cena wejściówek jest uzależniona od tego, czy jesteście parą, singlem czy singielką. I skąd te różnice się cenowe biorą? Ano biorą się z tego, żeby przekrój ludzi w klubie był taki najbardziej pożądany, żeby była odpowiednia ilość i par, i singli, i singielek. Gdy jest jednej kategorii za dużo, to wtedy zabawa nie jest koniecznie udana. Dni, które tutaj wymieniłem, są okrojone jakby do tego, co Was pewnie najbardziej interesuje, no bo kto ma, chociaż tutaj chyba mnie poniosło, niektórzy mogą chcieć nawet iść we wtorek, ale to może subiektywnie z mojej strony wybrałem te dni, które najbardziej mnie interesują, od czwartku do niedzieli. Też jest tak, że nie każdy klub jest czynny w każdy dzień i tu ewidentnie mamy jeden z klubów Red Fox Swing, który jest czynny tylko w soboty. Dlatego zawęziłem to do czwartku do niedzieli, stricte dla porównania cen. No i są to też najwyższe ceny. Piątek i sobota to są dni najbardziej atrakcyjnych imprez i są to najwyższe zawsze ceny. Na dole podliczyłem, ile średnio wynoszą ceny takich wejść. Nie są to wszystkie ceny jeszcze zawarte, o co mi konkretnie chodzi w tym zestawieniu. Musimy uwzględnić jeszcze Ceny na przykład imprez, które zazwyczaj noszą nazwę mega party, czyli takich nadimprez trochę, gdzie jest bardzo dużo ludzi. No i wiąże się to z większą ich atrakcyjnością, chociaż powiem szczerze, nie do końca, co przeżyłem na własnej skórze ze swoją partnerką ostatnio, bo byliśmy na takiej bardzo dużej imprezie i nie wszystko było tak super, jak nam by się wydawało. Znaczy, już konkretniej sprowadzam to do klęski urodzaju. Możecie sobie sami pomyśleć, o co może chodzić, a ja na pewno jeszcze w jakimś materiale odniosę się do tematu. Także takie mega party na przykład w jacuzzi w miesiącu wrześniu to jest koszt 350 para, 175 singielka i 350 singiel. Ogólnie wszystkie ceny, które tutaj zawarłem, są z września, bo ta polityka cenowa też jest różna klubów w zależności od pory roku. Nie ukrywam, że miesiące wiosenno-letnie są najbardziej atrakcyjne i są to okresy największych cen. Wynika to bezpośrednio z tego, że aktywność ludzi w tych okresach jest dużo większa niż zimą, nad czym też ubolewamy z moją partnerką. Ceny, moim zdaniem, rozbieżność cen od najniższych do najwyższych też ma swoje uzasadnienie w jakości klubu. Im większy klub, większe imprezy, ta cena będzie wyższa zawsze. Większa impreza też cena będzie wyższa. Do jeszcze tego zestawienia dorzuciłbym nietypowe ceny. W zasadzie ceny nietypowych usług. W jacuzzi jest to na przykład plaża. Możecie wejść sobie na plażę i opalać się, jak was Bozia stworzyła. I jest to cena 70 zł za osobę we wrześniu. Do tego są jeszcze ceny noclegów. Aktualnie tylko dwa kluby w Polsce oferują noclegi. Jest to Red Fox Swing i Jacuzzi. Pokój dwuosobowy kosztuje mniej więcej tyle samo, bo 200 zł. Ale Jacuzzi oferuje więcej standardów noclegowych. Są to boksy nawet, pokoje czteroosobowe, pokoje z widokiem, więc jest w czym wybierać. Co bym jeszcze mógł dodać? Kluby oferują również zniżki. Tutaj Jacuzzi oferuje bardzo wysoki rabat, około 30% dla osób, które odwiedziły klub w ostatnich 2 miesiącach.
Takie rabaty, systemy rabatowe też oferuje Ray Club i Lava. I są to promocje polegające na tym, że za 5 wejść dostajecie 5%, za 10 wejść 10%, za 15 15% i za 20 analogicznie 20% zniżki. Co uważam też jest dosyć dużą korzyścią. Wydaje mi się, że na ten moment wyczerpałem temat i zaspokoiłem chociaż wasze początkowe pragnienie wiedzy. Dziękuję za subskrypcję, dziękuję za oglądanie moich materiałów. Zachęcam do subskrybowania kolejnych widzów i do zobaczenia na kolejnym filmiku. Pozdrawiam.